No tak właśnie sobie wyszedłem do kosza, ale nie pogrzebać, ale patrzcie. Kurwa, but. Nówka sztuka. Patrzcie, kurwa. Buty. Nówki sztuki. <laughs> Kto, kurwa, wyrzuca buty nowe? O, ale to każdy inny rodzaj, patrzcie. O, nie ma to jak pogrzebać, kurwa, w koszu na śmieci. Ale dziwne, bo pojedyncze sztuki. <laughs> Kurwa, patrzcie, normalnie. Nie wiem, czy ktoś jumane były, czy co. <laughs> Nie no, ten może nie jest nowy. Ten może jest chodzony. Ale tu normalnie, kurwa, jest ta naklejka. No, w drugim koszu jest komplet, ale do tego jednego chodzonego. Jakieś takie stare, naprawdę już przechodzone. No, zostawiłem nie do pary te świeże, ale ogólnie naprawdę takie rzeczy ludzie wyrzucają na parkingach do koszy, że to się w głowie nie mieści. Raz znalazłem zestaw oryginalnych kołpaków do Mercedesa i to takich aluminiowych, a nie, że takie jakieś normalnie plastikowe. Albo jakieś worki z zaprawą czy z czymś normalnie poukładane przy koszach. Ja nie wiem, czy to jumane, czy co. Cholera wie.